Serdecznie witam Państwa. Bardzo się cieszę, że tak liczne grono osób z Sosnowca i z całego zresztą Zagłębia przybyło na spotkanie z Panem Prezesem. Pan Prezes jedzie wprost z Częstochowy. Pewnie sam powie, jakie odbył tam spotkania i co spowodowało, że musieliśmy chwilę zaczekać na Pana Prezesa. Ja z wielką, wielką radością witam dzisiaj Pana Prezesa przede wszystkim tutaj. Proszę Państwa, witam również serdecznie mojego kolegę z okręgu, pana posła Waldemara Andzela i także witam wszystkich sympatyków, wszystkich członków Prawa i Sprawiedliwości, którzy dzisiaj nie zawiedli. Witam wszystkich mieszkańców Sosnowca i okolicy i witam naszych miłych gości, których posadziliśmy tu w pierwszym rzędzie. Myślę, że będzie okazja podać panu prezesowi rękę bezpośrednio po spotkaniu. Ze względu na fakt, że jesteśmy opóźnieni z tym spotkaniem, oddam w tej chwili już panu prezesowi mikrofon. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przepraszam serdecznie za spóźnienie. W czasie takich wizyt, gdzie się odwiedza wiele miejsc, no niestety często tak bywa. No i drogi są takie, jakie są. Szanowni Państwo, ja nie potrafię powiedzieć, który raz stoję tutaj przed Państwem w tej sali. Było tych razy bardzo dużo. Pamiętam, że pierwszy raz to już przeszło 20 lat temu. To była kampania wyborcza 91 roku, jesień 91 roku, więc już 20 lat i kilka miesięcy minęło, gdy miałem możliwość tutaj stanąć, przekonywać wtedy do głosowania na Porozumienie Centrum. Wtedy byliśmy u początku drogi Polski niepodległej, pierwsze prawdziwie demokratyczne wybory. Nie wiedzieliśmy, jak to będzie naprawdę wyglądało.
Pewne doświadczenia już były, ale miały one charakter wstępny. To, co było złe, a co już można było wtedy dostrzec, wielu z nas traktowało jako przejściowe, jako coś, co jest tylko na chwilę, jako doczepione do tej nowej epoki. Przeszło 20 lat, przeszło 22 lata już licząc od wyborów 89 roku, będzie już za chwilę 23. Nauczyły nas jednak, że czas demokracji, czas niepodległości jest także czasem trudnym, czasem bardzo trudnym, bardzo bolesnym. I dzisiaj taki moment, bo przecież przez te przeszło 20 lat się jeden raz sytuacja zmieniała, przeżywamy. Przeżywamy na pewno czas pewnego kryzysu, pewnego narastającego znów społecznego bólu dla wielu z nas, wielu pośród tych, którzy głosowali na obecnie rządzących, na Platformę Obywatelską, to jest także czas zawodu. Przypuszczam, że wielu z nich sądziło, że będzie inaczej niż jest. Ale jest tak, jak jest i musimy się zastanowić przede wszystkim nad tym, co uczynić, by nie było tak dalej. Byśmy mogli wykorzystywać wszystkie nasze szanse, by te negatywne zjawiska, których jest tyle, zniknęły, by nasze perspektywy były jaśniejsze niż tak, jak to widzimy dzisiaj, czy przynajmniej wielu spośród nas może to widzieć. Bo są rzeczywiście ku temu przesłanki. Dzisiaj mamy taki czas płacenia rachunków. Płacenia rachunków za parę lat polityki głęboko nieodpowiedzialnej, nieprofesjonalnej polityki, która mimo sprzyjających okoliczności, zaraz będę mówił, dlaczego te okoliczności były sprzyjające, doprowadziła do dzisiejszego stanu. Ktoś, kto by reprezentował drugą stronę, gdyby tutaj toczył się jakiś spór, mógłby powiedzieć, jak to sprzyjające okoliczności, przecież mamy europejski i światowy kryzys. To prawda, mamy europejski i światowy kryzys, ale jednocześnie mamy też sytuację, w której Polska jest krajem pod wieloma względami na kryzys tego typu odpornym. Polska ma gospodarkę dość jeszcze anachroniczną, dość jeszcze zacofaną, ale czasem to pomaga. Czasem to pomaga.
I w tym momencie, w którym jesteśmy, to pomaga. Ten kryzys, wielki światowy kryzys, jest przede wszystkim kryzysem finansów publicznych i finansów w ogóle, banków. Otóż są takie kraje na świecie, choćby Anglia, gdzie ten sektor odgrywa ogromną rolę, wytwarza ogromną część PKB, czyli dochodu narodowego, tego wszystkiego, co jest tworzone. W Polsce jego rola jest marginalna. Polski sektor bankowy jest w dalszym ciągu sektorem bardzo słabym, dużo mniejszym niż w takich małych krajach jak Finlandia, czy nawet ta ostatnio ciągle będąca na łamach gazet Grecja. Kredyt w polskim życiu gospodarczym odgrywa ciągle niewielką rolę, nawet inwestycje odbywają się w dużej części z środków własnych, a nie z kredytu. Mamy złotówkę, która nas chroni przed skutkami zewnętrznej dekoniunktury. Kiedy w Polsce się pogarsza, słabnie złotówka, polskie wytwory stają się tańsze z punktu widzenia innych krajów, choćby krajów euro, łatwiej jest sprzedać, rośnie eksport, import z kolei staje się droższy. Krótko mówiąc, jest pewien mechanizm, który można potraktować jako swoisty mur, tarczę, która nas właśnie ochrania przed tym kryzysem. Nie było trudne prowadzić taką politykę, która by mimo kryzysu dawała nam szansę na rozwój i nie wprowadzała tych złych elementów, negatywnych zjawisk do naszej gospodarki. I swego czasu, chociaż być może bardzo wielu spośród naszych rodaków tego nie zauważyło, w Polsce toczył się spór między premierem i rządem, a ówczesnym prezydentem świętej pamięci, moim bratem Lechem Kaczyńskim. Dokładnie był to spór między ekonomistami rządowymi a ekonomistami z Rady Gospodarczej powołanej przez prezydenta. Prezydent, a tak naprawdę jego ekonomiści mówili tak: trzeba interweniować w sprawie kryzysu, ale to musi być interwencja adresowa, skierowana tam, gdzie jest akurat w tym momencie potrzebna, na ograniczoną skalę. To wystarczy, żeby nasza gospodarka była podtrzymana. Jeżeli będziemy dobrze przy tym wykorzystywać środki europejskie, gospodarka będzie dalej rosła, skutki kryzysu w Polsce będą ograniczone. Oczywiście tempo wzrostu trochę nam spadnie, ale w dalszym ciągu będziemy wzrastali, nie będziemy ponosili tych największych kłopotów związanych z kryzysem, a przede wszystkim nie będziemy mieli kryzysu finansowego.
Ale zwyciężyła inna koncepcja. Pozornie to była koncepcja, która mówiła: będziemy jechać na gapę, skorzystamy z polityki niemieckiej, polityki zapobiegania kryzysowi, skorzystamy z polityki prowadzonej w innych państwach, natomiast sami nie będziemy robić nic. Ale to były pozory. Tak naprawdę podjęto wielką akcję antykryzysową, sądzę, że przede wszystkim kierując się motywami politycznymi, tylko podjęto ją w specyficzny sposób. Ja już któryś raz używam takiego porównania i tutaj go użyję. Wyobraźmy sobie, pewnie tak jest, że na tej sali są ludzie potrzebujący pomocy, także pomocy ekonomicznej. I można im pomóc na dwa sposoby. Znaleźć tych potrzebujących i ich wspomóc, albo też postawić tutaj worek pieniędzy i zacząć sypać na salę. Kto złapie